Ten etap dotyczył projektowania akademika marzeń z użyciem obydwu podstawowych materiałów budowlanych, to jest betonu komórkowego i prefabrykacji betonowej.
Na co głównie zwracaliśmy uwagę? Właśnie na kreatywność, na niebanalność podejścia do tematu, na umiejętność użycia materiału w taki sposób, żeby on nie dominował, a stawał się po prostu tworzywem do zrealizowania swoich wizji.
Odpowiedź na pytanie, jakie szanse daje konkurs młodym studentom. Wydaje mi się, że dla studentów jest to niesamowita szansa na zetknięcie się, na zmierzenie się bezpośrednio z taką prawdziwą pracą potem w zawodzie.
Nasz Akademik Marzeń, czyli siedlisko, został zlokalizowany przy Polu Mokotowskim. To jest park w Warszawie. Wybraliśmy specjalnie tą działkę, która jest w tym momencie dosyć zdegradowana, mimo tego, że jest w pięknym otoczeniu. Tą opowieść o naszym akademiku zaczęłabym od poziomu terenu, który jest w pełni publiczny. W parterach budynków zlokalizowane są usługi, które są miastotwórcze, ale przede wszystkim służą studentom. Chcieliśmy powiedzieć, że wiemy, że nie wszyscy potrzebują cały czas takiego kontaktu z drugim człowiekiem. Jakiegoś takiego intensywnego też potrzebujemy czasami pobyć w bardziej spokojnych miejscach. Także oprócz mieszkań oczywiście pozostałe funkcje, które są niezbędne w takim budynku, są rozłożone w mniejsze pomieszczenie i rozłożone po całym budynku. Także tak jak na przykład tutaj mamy kuchnię, kuchnie są rozłożone, na każdej kondygnacji jest kuchnia. No i na koniec, idąc już na samą górę, mamy również dachy, ponieważ mamy 7 budynków, mamy sporo dachów. To każdy z tych dachów jest albo zielony w pełni, albo ma też jakby dodatkowe funkcje, tak jak na przykład tutaj mamy pokazane boisko, ale też przestrzenie takie do odpoczywania, altany, generalnie do spędzania czasu. I tak, na przykładzie rzutu kondygnacji +2 jeszcze chcieliśmy opowiedzieć o modułowości, ponieważ nasze budynki są bardzo zwarte. Było to dla nas ważne, żeby one właśnie były zwarte, żeby minimalizować straty ciepła, ale też żeby wszystko było oparte na module. Ściany osłonowe są z betonu komórkowego oraz ściany, które oddzielają jednostki mieszkalne od komunikacji, a wszystkie pozostałe elementy są prefabrykowane betonowe.